Rozstrzygnąć. Nie wiadomo było, czy gmina to się ma nazywać gmina Zator, czy, czy miasto i gmina Zator. Tak mówię, do tej pory te sprawy są też jeszcze tak do końca nieuregulowane, bo są miasta i gminy Zator, miasto i gmina jest na przykład, jest miasto i jest na przykład gmina. Takie nazwy się pojawiają. Ja uważam, że tutaj nasza nazwa jest poprawna, bo my mamy siedzibę władz w mieście, jesteśmy w ogóle gminną jednostką, więc gminą i podobnie Wadowice. Oni, oni też mają burmistrza Wadowic, my mamy burmistrza Zatora. Jest prezydent Oświęcimia, ale tam są dwie jednostki, jest gmina Oświęcim i miasto Oświęcim. I w pierwszych wyborach na kandydatów Rada postawiła y, pana Jerzego Szczelca, pana, y, pana Zajasa, który, y, Mariana, który tu sprawował wcześniej władzę jako pułkownik, był y, naczelnikiem gminy. Był jeszcze pan Gwóźdź, Fabin Gwóźdź, Fabian Gwóźdź i pan z Kolejowej Tadeusz Rapacz. Tadeusz Stanisław Rapacz, przepraszam, Stanisław Rapacz. Te cztery osoby. Głoso-, głosowanie było druzgocące dla byłego naczelnika Zajasa. Otrzymał trzy głosy, pozostali kandydaci nie otrzymali praktycznie żadnego głosu. Resztę głosów otrzymał pan Szczelec. I on potem sprawował tutaj dwie kadencje w gminie. Kolejne trzy kadencje w tej chwili sprawuje pan Biernat Zbigniew i w tej chwili już drugą kadencję jest wybierany w wyborach bezpośrednich. Jeżeli chodzi o ostatnie tutaj wybory, to w ostatnich wyborach było kilku kandydatów. Tutaj mamy tak, jest taka strona Państwowa Komisja Wyborcza. Na tej Państwowej Komisji Wyborczej można pewne rzeczy, są, wywieszane są również wyniki wyborów.